A więc witam po wyprawie. Właśnie trwa mały serwis roweru u specjalisty lokalnego.
Dzień dobry.
No i tak, może pokażę, jak wygląda rower po przejechaniu ponad 6000 km. Na przykład napęd, ponieważ przez całą wyprawę właściwie nie wymieniłem w końcu łańcucha i jechałem cały czas na tym jednym łańcuchu. W sumie możemy sprawdzić, jak jest rozciągnięty, bo na pewno jest już mocno rozciągnięty. Za chwilę go jeszcze przesmarujemy. I proszę bardzo, tak to wygląda. Generalnie no idzie zrobić dużo kilometrów na jednym łańcuchu. Z tym, że już pewnie kaseta będzie do wymiany.
No, rozciągnięty.
No, rozciągnięty.
To bardzo.
Dlatego tak jak mówię, nie ma sensu go teraz już wymieniać. Tylko raczej zrobimy tak, że jak już będę kasetę wymieniał i tak dalej, to wtedy się wymieni, nie? No bo teraz to by przeskakiło ten łańcuch. Ale z drugiej strony
Nie wiem, w sumie.
właśnie jeszcze może nagram stan kasety.
Zostało trochę, nie?
Na pewno te, na których najwięcej jeździmy, będą najbardziej zużyte. Czyli te dolne, no nie? No, być może jakbym wymienił ten łańcuch z dwa razy na przykład podczas wyprawy, no to teraz łańcuch nie byłby tak rozciągnięty i można by spokojnie jeździć. Mógłbym też jeździć w sumie na trzech łańcuchach. Też czytałem o takiej opcji właśnie, że się zmienia łańcuch na przykład tam, nie wiem, 400 km, przykład pierwszy, drugi, trzeci i potem znowu pierwszy, drugi, trzeci, tak po kolei, no nie? I w ten sposób jakby zużywasz równomiernie trzy łańcuchy, no nie? Że to jest cholera roboty.
No to byś co 4 dni musiał zmieniać.
No, więc na przykład to by było, komu by się chciało to robić na wyprawie, no nie? No a z drugiej strony, jak ktoś pisał na przykład, że wymienia łańcuch co 1000 km, no to w sumie koszt jednego łańcucha to jest około 100 zł, no to zrobiłem 6000, to bym na przykład wydał 600 na łańcuchy, no nie? No to już wychodzi taniej kupić nową kasetę i wymienić to wszystko. Więc generalnie tutaj raczej nie ma złotego środka, ale no cóż, ja raczej znowu zajadę ten cały napęd, zobaczę, ile uda się przejechać, bo w sumie ten napęd już przejechał z 8000 razem z tą wyprawą, więc zobaczymy, bo to chyba wrzucenie nowego łańcucha raczej nie będzie rozwiązaniem, będzie przeskakiwać. Amortyzator, tutaj ściągnąłem właśnie bagażnik przedni. No i troszkę się zniszczyła ta naklejka, co tu jest. O.
No ale to jest tylko kwestia wizualna. Tak poza tym, to takie rzeczy to już były wcześniej. Tutaj proszę bardzo, tutaj teraz trwa odpowietrzanie hamulców. Tymczasowe nowe koło, które dostałem od Adama. A z kołem będę robił tak, że będę zamawiał nowe takie fajne koło, znaczy fajne. Odezwę się do jednej z takich firm, które właśnie robią te koła, tak mi radziliście. Ale zrobię to raczej dopiero w nowym roku, gdzieś tam przed kolejną wyprawą. A na razie tymczasowo będzie takie kółko. Na razie wystarczy, bo nie będę dużo jeździł, przynajmniej tak dużo jak na wyprawie. Więc powinno być ok. Przy okazji Adam zakupił taki klucz. Pod filmami z serwisu rowerowego były komentarze, że nie ma klucza dynamometrycznego, więc tutaj został dokonany właśnie taki zakup. Teraz nagrywamy właśnie parę ujęć do tej serii serwisu rowerowego właśnie z tym kluczem, żeby po prostu było profesjonalnie. No, a same filmy z tego serwisu miały się pojawić we wrześniu, ale raczej we wrześniu się już nie pojawią, ponieważ nie ma czasu, żeby te filmy zrobić, żeby to wszystko przygotować i myślę, że dopiero raczej chyba w przyszłym roku, no nie? Powstanie, zrobimy o tym film na tym kanale albo na głównym kanale, co i jak, będzie link do tego kanału, to będzie osobny kanał o takich filmach serwisowych, ale raczej wystartuje dopiero w tym kolejnym roku, gdzieś może na wiosnę, bo teraz po prostu nie ma czasu, ani ja nie mam, ani Adam, żeby te filmy teraz robić, więc nie będziemy się tym teraz zajmować, bo nie ma kiedy. No i tyle, więc oczekujcie, będzie na pewno w przyszłym roku. Na pewno te filmy się kiedyś pojawią, bo włożyliśmy w to tyle pracy, że szkoda byłoby teraz tego nie wykorzystać, ale na razie po prostu nie ma czasu, żeby to robić. No a tak jeszcze wyglądają tarcze. To jest tylnia tarcza. Myślę, że nie ma źle jak na ilość kilometrów, którą przejechałem. Klocki to już jest druga para klocków w tylnym hamulcu, ponieważ wymieniłem właśnie gdzieś no, ponad w połowie trasy na Amalfi, czyli no właściwie 2/3 trasy wymieniłem właśnie klocki tylnie, a przednie klocki są tutaj właściwie od nowości tych hamulców i wytrzymały całą wyprawę. Tarcza tutaj jest większa, bo to jest 203, więc nawet jest jeszcze chyba lepszym stanie niż ta tylnia. Proszę bardzo. I dobrze się to prezentuje. No nie jestem w stanie pokazać tutaj, jak wyglądają klocki, bo jest założony hamulec, ale wyglądają naprawdę nieźle jak na tą ilość kilometrów. Więc jeśli chodzi o te hamulce, to myślę, że to był dobry zakup przed tą wyprawą, żeby właśnie zakupić te SLX-y. Trochę swoje kosztowały, tarcze też swoje kosztowały, no ale jednak właściwie wymieniłem tylko jedną parę klocków z tyłu przez tę całą wyprawę i tyle. I hamulce świetnie hamowały, nie sprawiały problemów, nie piszczały i generalnie super się sprawdzały.
Na naprawdę stromych zjazdach. No i tyle. No i właściwie mogę powiedzieć, że jestem z tego zestawu zadowolony. A tutaj jeszcze koło, które właśnie przejechało ze mną całą wyprawę, ale już nie będzie używane, na szczęście. Chociaż tą piastę jeszcze wykorzystamy. No, natomiast sama obręcz wygląda tak, dlatego że toczyłem w Austrii, toczyłem te koło na flaku. No i po prostu raczej się nią nie przejmowałem, dlatego już tutaj jest mocno zniszczona z tego właśnie powodu. No, a same obręcz i te pęknięcia wyglądają właśnie w taki sposób. Tutaj właściwie na co drugiej szprychy, co druga szprycha ma właśnie takie pęknięcie. Niektóre są naprawdę konkretne. Tak jak tutaj. I tutaj. No i jeszcze taka ważna rzecz. Zakupiłem sobie właśnie nową oponę Schwalbe Marathon. Tak wiele osób polecało, żeby kupić właśnie sobie taką oponę. No więc tym razem wybrałem właśnie Schwalbe Marathon i zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Na dzisiaj to tyle. Myślę, że za kilka dni pojawi się, może za 2-3 dni pojawi się podsumowanie całej tej mojej wyprawy do Włoch. Będzie taki dłuższy filmik, w którym sobie troszkę poruszę dużo tematów, więc jak coś, to jeszcze zadawajcie pytania w komentarzach do tego filmu. Myślę, że na pewno się pojawi w tym tygodniu. I w niedzielę, w następną niedzielę pojawi się taki trailer całej serii już na głównym kanale i myślę, że potem już od następnej niedzieli to będzie chyba 19 września, coś takiego. Myślę, że już pojawi się wtedy pierwszy odcinek. No i będzie się potem już pojawiać co tydzień w niedzielę przez niemalże rok. Bo tych odcinków będzie naprawdę sporo. Myślę, że około 50, może nawet więcej. No nic, więc na dzisiaj to tyle i oczekujcie kolejnych filmików.